Cześć! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku z cyklu Szybki kurs haftu krzyżykowego dla początkujących. Ja mam na imię Jagoda i w dzisiejszym filmiku chciałabym się skupić y, dokładniej na gęstości i rozmiarze kanwy. Nagrałam już filmik o rodzajach kanwy, ale stwierdziłam, że warto na początku wiedzieć, jak dobrać tą kanwę, jakie są rozmiary i co to jest skrót C T. Ostatnio jak właśnie szukałam informacji na temat gęstości kanwy, trafiłam na taki, na taki szybki kurs haftu od Coricamo. Jak nie zapomnę, to wrzucę Wam link. To, to, to jest w P D F-ie. Można sobie to wydrukować. Ja nie drukowałam wszystkich stron i nie będę Wam wszystkiego pokazywała, ponieważ chcę się skupić tylko na, na gęstości kanwy. W tym kursie jest wszystko opisane, co po kolei, co potrzebujemy, jakie są akcesoria i tak dalej. Ale ja chciałabym tak na samym początku zacząć od gęstości i będę się posiłkowała tym P D F-em w kolejnych filmikach tak samo. No i co w ogóle oznacza to C T? Przeważnie w każdych sklepach, czy to internetowych, czy, czy innych, stacjonarnych. Gęstość kanwy podaje się w rozmi- rozmiar podaje się w C T. I ja na początku, jak zaczęłam przygodę z haftem, to po prostu widziałam kanwę, czyli taką siateczkę materiałową po, podziurkowaną z dziurkami, po prostu to, co było, to brałam. Nigdy nie wiedziałam, że są jakieś inne rodzaje. Widziałam, że jest grubszy splot, że kanwa jest gęściejsza albo te oczka są większe i nigdy się nad tym nie zastanawiałam. Z biegiem czasu to już wiedziałam, co to oznacza. I no może Wam przeczytam, co tutaj Coricamo nam mówi. Co to jest ta gęstość splotu? Kanwy różnią się także rozmiarami. Najpo, na, najpopularniejsze z nich to dziesięć C T, jedenaście C T, czternaście, szesnaście i osiemnaście. Cyfry te oznaczają ilość oczek mieszczących się w jednym calu. Często w opisach pojawia się ich odpowiednik, na przykład tutaj jest czterdzieści, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery, siedemdziesiąt i to podaje się na dziesięć centymetrów.
Jeden cal ma dwa przecinek pięćdziesiąt cztery centymetra i na przykład jeżeli mamy kanwę o rozmiarze czternaście centymetrów, to oznacza, że w jednym calu mieści się czternaście oczek krzyżyków. I jeżeli weźmiemy na dziesięć centymetrów czternaście centymetrów, to pojawi się nam, że to jest pięćdziesiąt cztery oczka na dziesięć centymetrów. Zwykle nie podaje się to, w, ile jest na jeden cal, tylko właśnie na dziesięć centymetrów. I tutaj mam taką ściągawkę. To było, to był dodatek, jak robiłam zakupy w Haftixie. No i tutaj mamy mniej więcej pokazane. Nie złapało mi ostrości. Czyli na czternaście centymetrów mamy pięćdziesiąt cztery oczka na dziesięć centymetrów i tak dalej, i tak dalej. szesnaście centymetrów, sześćdziesiąt trzy. Im większy numer, tym drobniejsza kanwa. Ja na przykład tutaj na tym zegarku, który też Wam kiedyś pokazywałam, tutaj jest kanwa czterdzieści centymetrów. Tutaj na, na, moim, na mojej ściągawce mam pięćdziesiąt, zobaczcie, sto dziewięćdziesiąt siedem oczek. Na czterdzieści centymetrów to nie wiem, musiałabym policzyć, ile to by było. Czyli na jeden cal, na dwa i pół centymetra byłoby czterdzieści oczek, więc możecie sobie wyobrazić i zobaczyć, jaka ta kanwa jest drobniutka. Jeżeli już wiemy, co to jest C T, skrót C T, wiemy mniej więcej, jaka jest gęstość kanwy. Tutaj też mamy tabeleczkę, zobaczcie. Tu jest podane około pięćdziesiąt cztery. No i tutaj też chyba było pięćdziesiąt. pięćdziesiąt pięć na czternaście C T pięćdziesiąt pięć, a tu podają pięćdziesiąt cztery. No czyli to tak, dlatego mówią, że jest około, Moż-, mogą być jakieś lekkie rozbieżności. Jeżeli już wiemy, co to jest ta gęstość kanwy, wtedy w zależności od tego, co chcemy haftować, jaki chcemy haftować obraz, możemy sobie dobrać tą gęstość kanwy. Na początek jest najlepiej użyć jedenastkę lub czternastkę, bo wtedy oczka są większe i łatwiej jest haftować, lepiej widać. I też to zależy od naszego wzroku, bo ktoś, kto słabiej widzi, no na dwadzieścia siedem centymetrów byłoby tej osobie ciężko haftować.
Więc te początki, nauka haftu to najlepiej właśnie na tych kanwach, gdzie tych oczek jest mniej, czyli one są jakby większe i lepiej po prostu jest na tym haftować. Też dobrym pomysłem jest haftowanie na kanwie plastikowej. Ona jest bardzo sztywna i na przykład dzieci jakby chciały się uczyć, no to też to jest dobry pomysł. <clears throat> Do na przykład wielkich obrazów, jeżeli <laughs> mielibyście ochotę wyhaftować jakiegoś haeda, polecam drobniejsze kanwy, żeby te obrazy nie zajmowały pół ściany. To też trzeba sobie przemyśleć haft, jak chcecie, żeby on wyglądał, bo też musicie brać pod uwagę to, że jeżeli wyhaftujecie na przykład obraz, który ma sześćset dwadzieścia pięć na sześćset dwadzieścia pięć krzyżyków na czternaście centymetrów, to on naprawdę zajmie pół ściany, będzie ogromny. Dlatego ja mojego haeda haftuję na dwadzieścia dwa centymetry. I też te obrazy trzeba oprawić, więc im one są większe, tym większy koszt oprawy obrazu. I też drobniejsze kanwy warto stosować przy na przykład metryczkach albo w obrazkach, gdzie nie ma wyhaftowanego tła. Bo jeżeli weźmiemy sobie taką czternastkę i wyhaftujemy sobie metryczkę z jakimś, nie wiem, bobaskiem i będzie, będą tam jakieś napisy, imię, data i tak dalej, to będzie widać te dziurki od, na kanwie, a jak weźmiemy drobniejszą, to wtedy to aż tak nie będzie się rzucało w oczy. No i tutaj właśnie posłużyłam się mm, tym P D F-em od Coricamo. Ja go znalazłam w internecie, on nie jest jakiś płatny, po prostu od razu mi wyskoczył, jak wpisałam kurs haftu krzyżykowego i przejrzałam i stwierdziłam, że no, mogę go wykorzystać. Ja za chwilę też Wam pokażę takie porównanie, które wykonałam. Zrobiłam zdjęcia różnych kanw, różnych rozmiarów i porównałam je do Aidy jedenaście C T, czyli wyhaftowałam sobie kwadracik na jedenaście C T i porównywałam do kanw, które obecnie posiadam. Ale w takim kolejnym filmie, którym bym chciała Wam pokazać, to opowiem właśnie o rodzajach kanwy. Dzisiaj nie będę mówiła, bo tych rodzajów jest naprawdę dużo. <clears throat> No i naprawdę można przebierać, wybierać, testować i zabrakłoby nam czasu, żeby wszystko przetestować. No ja od, dlatego, że prowadzę kanał na YouTubie, postanowiłam właśnie więcej testować, więcej sprawdzać i będą się pojawiały nowe materiały u mnie w filmach. Następny, który chcę wypróbować, będzie Murano trzydzieści dwa C T, więc też drobnica.
No, no i, no i będzie się działo, też będę testowała, próbowała, ale już teraz wiem, że lepiej mi się haftuje na drobniejszych kanwach i raczej nie będę chciała wrócić do, do jedenaście C T na pewno. Jeżeli chodzi o czternastkę, to, to na pewno kanwa plastikowa. Jeżeli mam tam jakieś gotowe zestawy, które też y, chciałabym wyhaftować kiedyś, ale jak już będę wybierała jakieś nowe, y, to albo będę podmieniała kanwę na y, gęściejszą, bo jak dotąd chyba najlepiej mi się robi na osiemnaście C T. Te krzyżyki są takie fajne, równe, nie jest zbyt ciasno i nie widać prześwitów. No i mi się to podoba. Co tutaj jeszcze mamy? No tutaj w tym, w tym P D F jest w sumie wszystko. Tak jak napisali tutaj, że to jest dokładny kurs haftu krzyżykowego. Tu jeszcze Wam mogę przeczytać ten początek. Haftowanie krzyżykiem jest lekarstwem bez recepty. To mnie bardzo tak zastanowiło, bo praktycznie jak ja mam jakiś zły dzień, coś, coś się stało takiego, co mi pogorszyło humor i jak siadam do tych krzyżyków, to naprawdę robi mi się lepiej. Poprawia sprawność manualną, koncentrację, odpręża i daje poczucie oderwania od problemów, czyli to jest prawda. Też jak dzieci uczą się haftować, to też muszą się bardzo skupić, żeby tą igłą jednak udało się przebić, przewlec przez dziurkę. I to też wymaga koncentracji. Czystą przyjemność czerpiemy z stworzenia czegoś, czym z dumą możemy pochwalić się innym i wszystkim początkującym i tym, którzy jeszcze nie próbowali, polecamy to niezwykłe lekarstwo. Także ja też Wam polecam to niezwykłe lekarstwo. Ja jestem zarażo- zarażona haftem od dziecka i prędko się z tego nie wyleczę. Zresztą nie zamierzam się z tego leczyć. I co? Za chwilę Wam jeszcze pokażę te slajdy z porównaniem kanwy. Nie wiem, czy wtedy będę jeszcze coś mówiła, ale tam na tych zdjęciach jest wszystko opisane, więc może tak puszczę, żebyście sobie mogli porównać. Także no, trzeba się zastanowić, co chcecie haftować, jakie to będzie duże. No i już wiecie, co to jest to C T, co to jest ten skrót. No myślę, że, że to Wam, te, te informacje Wam się przydadzą, jak będziecie chcieli zaczynać właśnie przygodę z haftem, bo to jest, no moim zdaniem to jest ważne. Ważny jest rozmiar materiału, jak chcecie, żeby ten obrazek wyglądał. No ważne są też nici, których będziecie używać, no i wzór.
Tutaj w tym, w tym P D F jest też pokazane właśnie, jak jest haftowana ta sówka. No i specjalnie też dali lekarza. Także jak nie zapomnę, to link Wam wstawię. Także będzie, będzie można sobie wydrukować i zerknąć, co tu jest ciekawego. I moim zdaniem dla osób początkujących to jest bardzo mm, taki fajny kurs y, papierowy. Ja myślę, że w kolejnych filmikach też będę z tego korzystała, więc sobie wydrukowałam i coś z tego będę Wam pewnie prezentowała, tak jak to zrobiłam przed chwilą z gęstością kanwy. Tutaj mamy gotowe obrazki. Ja wcześniej tam do jakiegoś shorta też wstawiałam zdjęcia, możecie sobie zerknąć. I ten filmik też będzie wrzucony do playlisty związanej z szybkim kursem haftu krzyżykowego. Także wiecie, jakie są, jak, jak się liczy, nie jak się liczy, tylko jakie są gęstości kanwy, wiecie, co to jest C T. Więc w następnym filmiku pokażę Wam rodzaje materiałów i w kolejnych będą inne informacje, więc myślę, że będziecie zadowoleni. Teraz zapraszam Was na kilka slajdów z rozmiarami, z porównaniem rozmiarów kanwy i widzimy się w kolejnym filmiku.